Czy my już połączeni jesteśmy, tak?
Tak, sekunda, jeszcze tylko ustawię. Już zgasiłem, świeciło w oczach. Tak, dobrze, to już myślę, że możemy. To tak, proszę Państwa, zaczynamy rundę pytań, tylko bardzo proszę, żeby to były pytania, a nie koreferaty. Jesteśmy trochę limitowani czasowo, mamy takie 40 parę minut. Tak, dwa słowa i ja tylko w międzyczasie jeszcze aspekt zawsze istotny na tych spotkaniach, mianowicie puszeczka, no bo sala kosztuje, proszę Państwa, więc bardzo apeluję o to, żeby się dołożyć i już, proszę bardzo, Jacku. Tak, tak.
Państwo pozwolą, że będę siedział. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, że Państwo zwróciliście uwagę na te podobieństwa.
wszyscy będziemy siedzieć.
Często strona ukraińska mówi, że to Polacy doprowadzili do tej, cytując ich słowa, tragedii, do tych tragicznych wydarzeń, że to Polacy są współwinni. W roku 2020 lub 2021 ambasada Ukrainy w Polsce wydała taki komunikat na 11 lipca 2020 bądź 2021 roku, w którym wskazano, że do tych tragicznych wydarzeń nie doszłoby, gdyby nie niewłaściwa polityka polskich władz wobec mniejszości narodowych. I powiem Państwu, że w pewnym sensie strona ukraińska ma rację. Tylko że strona ukraińska, tłumacząc dalej tę kwestię, twierdzi, że Ukraińcy byli uciskani. Widzieliście Państwo, jak byli uciskani. Świadkowie tamtych czasów, tamtego okresu mówią jasno. Polacy i Ukraińcy żyli jak bracia. Do polskich wiosek miała nie docierać informacja o zamachach terrorystycznych, o zbrodniach, o bojkotowaniu polskiej niepodległości, o tym, że Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i Ukraińska Organizacja Wojskowa miały w planach mnóstwo innych zamachów mających na celu rozognić konflikt polsko-niemiecki i polsko-sowiecki, tylko po to, by Polska tę niepodległość straciła.
I tak my jesteśmy winni, ale nie według tej narracji ukraińskiej. Jesteśmy winni, że zdominował naszą politykę tak zwany ruch prometejski. Ruch prometejski, który z jednej strony walczył z imperializmem sowieckim i słusznie, jednak z drugiej strony bagatelizował niebezpieczeństwo płynące ze strony III Rzeszy oraz ukraińskich szowinistów. I to był największy błąd. Ruch prometejski wychodził z założenia, że rękami ukraińskich szowinistów będzie neutralizował z jednej strony rosyjską inteligencję i rosyjskie wpływy, a także rosyjskie niebezpieczeństwo. I to myślenie ruchu